Cześć dziewczyny, nadeszła pora, żeby pobawić się najnowszą paletką Zoevy. Jest to paletka, która nazywa się po prostu Matte i to jest paletka, która ma w sobie same ciepłe odcienie. Zaczynam jak zwykle od tego, że mam niepomalowaną twarz, nakremowaną wiadomo, i sięgam po bazę Benefitn Porefessional. Niestety wydaje mi się, że w tym przypadku nie był to najlepszy wybór, ponieważ ona, zauważyłam, używana stosunkowo często delikatnie przesusza te miejsca i ja właśnie tutaj tą strefę mam delikatnie przesuszoną, a przy podkładzie, który zaraz nałożę, to nie jest najlepszy pomysł. Testuję teraz Urban Decay All Nighter i mieszam odcień pół i numerek trzy kropka zero, ponieważ ten pierwszy jest dla mnie zdecydowanie za jasny, a ten drugi z kolei bez komentarza wygląda jak pomarańczka, także muszę je ze sobą mieszać. A najgorsze jest to, że on i tak ciemnieje później, także fajnie. Musiałam delikatnie dołożyć, ale no krycie ma niesamowite, ale na skórze nie wygląda wcale tak pięknie. Pod oczy ląduje ukochany jak zwykle M A C mineralny w odcieniu N C dwadzieścia. To jest taki mój, to jest stosunkowo lekki korektor o takim dosyć mocnym kryciu, więc to jest taki mój ulubieniec i ja sięgam po niego na co dzień, bo on też nie przesusza skóry pod oczami. Ja co prawda nie mam z tym problemów, bo staram się raczej dbać o tą część twarzy, więc tam jakieś kremy, serum i tak dalej. No ale wolę nie przeciążać, że tak powiem, tego miejsca. No i oczywiście blender w akcji, bo uwielbiam tą gąbeczkę, jest po prostu absolutnie fantastyczna. Na razie Beauty Blender poszedł totalnie w odstawkę. To nie jest puder doktor Ireny Eris, proszę się tutaj nie sugerować, to jest R C M A, No Color Powder. Mówiłam Wam ostatnio, że ja go lubię pod oczy, ale tutaj poszedł, zaraz zresztą zobaczycie, na całą twarz, ponieważ tak jak powiedziałam wcześniej, ten podkład na mnie, zresztą słyszałam, że nie tylko na mnie, dosyć mocno się utlenia i jest po prostu ciemny. Jak widziałyście moje Instastory ostatnio, to tam pokazywałam, jaka jestem pomarańczowa. No i tak jak powiedziałam, na całą twarz i ja go wciskam, bo chciałam sprawdzić, jak, jak będzie wyglądał ten podkład z taką większą ilością pudru. I wciskam go w skórę. Całość psikam mgiełką Urban Decay All Nighter po to, żeby nadmiar tej pudrowości zniwelować i żeby troszeczkę to ściągnąć. Tutaj to tak średnio zadziałało, bo tego pudru naprawdę było bardzo dużo. No ale, że tak powiem, robię to za, prawie za każdym razem. Teraz kredka Zoevy, tutaj będzie kolor Brist bodajże. Napiszę Wam w opisie, bo nie pamiętam. No i na całą powiekę ląduje najjaśniejszy cień z paletki. Ja Wam nie będę mówić nazwy, bo one są bardzo dziwne, więc po prostu je zaznaczyłam. Będziecie mogli zobaczyć na filmiku, po które cienie sięgam. I na całą powiekę, bo to jest podstawa dobrego smokey, żeby powieka była bardzo dobrze przygotowana do tego, żeby potem rozcierać cienie. No i tak jak mówiłam, tak konkretnie, żeby ona była dokładnie w każdym miejscu przypudrowana. Nie zapominam o, no jak widzicie zresztą. Następny cień będę budować nim załamanie.
Jeżeli chodzi generalnie o tą paletę, to moje pierwsze wrażenia są stosunkowo negatywne, ponieważ jak zobaczycie też później, zresztą zobaczcie, tutaj prawie nie ma koloru, no jest taki delikatny, okej, ja rozumiem, że to jest jasny cień, no jakby widzę, nie? Ale jasne cienie też potrafią zostawić kolor, a tutaj prawie go nie ma. I ja dokładam, dokładam, blenduję, dokładam, dokładam. I za każdym razem, kiedy dokładałam kolor, teraz sięgam po kolejny i zaraz zobaczcie, że jego też prawie nie będzie widać. Ym, za każdym razem, no dobra, okej, trochę go widać. Ale dopiero teraz zaczyna być widać jakiś kolor, a ja cały czas go dokładałam i w momencie, kiedy go rozcieram albo próbuję dołożyć, to ten kolor znowu znika. I cały czas trzeba po prostu non-stop dokładać, jeszcze raz dokładać, a no wydaje mi się generalnie, że to jest trochę bez sensu, nie? Bo okej, cienie się nie osypują za bardzo, ale to jest po prostu mozolna praca i to jest... i... No nie wiem, czy ja jestem po prostu uprzedzona, czy nie. Teraz sięgam po cieplejszy kolor i on jest naprawdę przepiękny, ale no... No czy wy to widzicie? Czy wy to widzicie? Niby tam coś jest, niby tam się trochę to ociepla, ale mm, na żywo, mm, okej, na żywo ten makijaż był troszeczkę bardziej intensywny, ale wciąż nie zmienia to faktu, że te kolory po prostu znikają w trakcie aplikacji, czego ja naprawdę nie jestem w stanie zrozumieć, bo to są naprawdę dobrze napigmentowane cienie, ale no podczas aplikacji dla mnie to jest dramat. W sensie, znaczy może nie dramat, tak? Bo ja po prostu oczekuję bardzo mocnej pigmentacji od y, cieni takiej klasy. No i teraz wisienka na torcie, przepiękny cień, ciepły brąz, który praktycznie znika już po pierwszym nałożeniu. Widzicie? Ja tutaj trochę pocięłam ten film, dlatego że naprawdę ja, on by trwał z dwie godziny. No dobra, przesadzam. No trwałby no dłużej, <laughs> bo musiałam ciągle dokładać, ciągle musiałam dokładać, poprawiać, ciągle in-, intensyfikować te kolory, bo no po prostu nic nie było widać, no. No, a tak a propos to znowu chaotyczny voiceover, bo ja po prostu mm, nagrywam o godzinie pierwszej w nocy. Także tak. To jest najciemniejszy cień z całej palety. Ym, nie wiem do końca, jak określić ten kolor. To jest taki brudny, szary fiolet i to jest chłodny cień. No i stwierdziłam, że delikatnie przyciemnię linię rzęsy, żeby ją tak, wiecie, optycznie zagęścić rzęsy, chociaż one i tak całkiem ładnie wyglądają, ale no wiecie, takiego delikatnego pazurka. No i teraz piękny fiolet, taki głęboki, ciepły, bardzo mocno podkreślający zielone oczy i on ląduje na zewnętrzną część dolnej powieki. I tutaj sobie go rozcieram i również, podobnie jak poprzednie cienie, musiałam non-stop dokładać, rozcierać, dokładać, rozcierać. I tutaj kładę go na całą dolną powiekę, bo ja bardzo lubię fiolety przy moich zielonych oczach, a przy tym makijażu, jeżeli macie zielone oczy dziewczyny, tutaj już widać, jak ta zieleń się po prostu wybija niesamowicie. Ja później też na siebie patrzyłam w lustrze i nie mogłam uwierzyć. No i teraz mój ulubieniec aktualny, czyli kredka do brwi z Zoevy. Ona się nazywa Brow Light Margaret. To jest kredka, która służy do podkreślania łuku brwiowego, ale dla mnie fantastycznie, absolutnie wygląda w kąciku na całej powiece. Ona jest tak niesamowicie trwała, że to jest koniec. I tutaj tym najciemniejszym cieniem przyciemniam dolną linię rzęs, żeby tak troszeczkę przyciemnić ten makijaż, ale bez przesady. Robię to tym pędzelkiem z Loftu. On jest bardzo dziwny, tak szczerze mówiąc. No i tutaj robiłam, zrobiłam taką mieszankę ciepłych cieni po prostu i żeby jakby się komponowało wszystko. Na linii wodnej kredka z Zoevy wytuszowałam rzęsy tuszem z L'Oreala So Couture. I teraz przejdziemy do makijażu twarzy. Używam tutaj cieni, znaczy cieni, znowu widzicie, ja jestem jakaś, nie wiem, pudrów z Makeup Geek, kolor Infidelity i Complicated. Mieszam te dwa kolory, bo jeden jest bardzo chłodny i on tworzy taki cień i właśnie robię to teraz. I później będę dokładać Complicated, bo on jest um, cieplejszy. Nie jest jakiś taki pomarańczowy czy coś, ale jest po prostu cieplejszy. No i u mnie konturowanie standardowe, tak jak zawsze, ja tutaj nic nowego, nic odkrywczego nie robię, chociaż zrobię Wam osobny chyba film o konturowaniu takiej okrągłej buzi, bo hm, nie ukrywajmy, okrągła to ona jest, więc takie dobre konturowanie na sucho naprawdę daje radę. Ukochany absolutnie ostatni róż z Marca Jacobsa, Kink and Kisses, ląduje <clears throat> w takiej niewielkiej ilości, bo ja też nie przepadam za jakimiś mega mocnymi różowymi policzkami. Więc sobie go tak rozcieram. Zazwyczaj też to robię palcem, nie ukrywam, zawsze daję pędzel i paluszek. I podobnie działam też w przypadku rozświetlacza. I o wilku mowa, jest to rozświetlacz Lustre, tak mi się wydaje, że tak to się wymawia, z Makeup Geek. I tym samym pędzelkiem, bo ja jestem osobą, która jest bardzo oszczędna, jeżeli chodzi o używanie pędzli przy makijażu mojej osoby, w sensie, bo nie chcę się potem tego wszystkiego myć, bo jest tego za dużo. Także stawiam na minimalizm. Zresztą mówiłam o tym w ostatnim filmie. No i pięknie się błyszczy. Ten rozświetlacz wydaje się ciemny w opakowaniu, ale jak się go nałoży, to jest po prostu kot. A jeszcze jakbym pod spód nałożyła bazę, znaczy rozświetlacz w sticku z Golden Rose, który może kiedyś do mnie wróci, to byście były oślepione. Nie wiedziałam, co wybrać na usta, więc sięgnęłam po Dusty Rose z Anastazji i Soccer Mom z Makeup Geek, wykonturowałam usta, obrysowałam usta konturówką siedemdziesiąt cztery z Inglota i wyszło mi coś takiego. Jeżeli makijaż Wam się podobał, zostawcie kciuka do góry, subskrybujcie kanał, wszystkie informacje macie w opisie na dole. No i mam nadzieję do zobaczenia w następnym filmie.